Cześć, z tej strony Maciej, witam we wtorek w Zakładzie Formy. Mamy dla Was kolejny trening, ja pokazuję, Tomasz za kamerą będzie Was prowadził po tym treningu.
Cześć, z tej strony trener Tomek. Zaczynam od rozgrzewki. Na rozgrzewkę przewidzieliśmy dwie rundy, 10 przysiadów kozackich na stronę, czyli szeroko stajemy sobie mocny rozkrok i przenosimy ciężar raz z jednej nogi, a raz na nogę drugą. I teraz tak, na co zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na to, żeby kolano szło w linii stopy, czyli rozpychamy kolano do zewnątrz, a druga stopa cały czas leży. Kolano zblokowane nogi przeciwnej. Jedna noga się naciąga, druga pracuje siłowo. Jak zrobimy po 10, lecimy wiatrak, czyli też rozkrok, delikatnie mniejszy niż w przysiadach kozackich. Zjeżdżamy sobie ręką do samej kostki. Jedziemy po udzie, po piszczelu do samej kostki. Druga ręka w górze, pokazuje nam cały czas na sufit. Patrzymy za nią. 10 jedna, 10 druga. Zwróćcie uwagę na to, że kolana praktycznie nie zginają się. Staramy się płynnym ruchem schodzić. Z wydechem wracam do góry. Wdech, jak schodzimy w dół. Na koniec 10 przejść z przysiadu do skłonu. Czyli łapiemy sobie przysiad, łapiemy za palce u stóp i prostujemy kolana, łapiemy skłon. Tutaj otwieram klatkę, rozpychamy łokciami kolana i łapiemy znowu skłon. 10 góra, 10 dół. Zwróćcie uwagę na to, żeby w przysiadzie patrzeć przed siebie, otworzyć mocno klatkę piersiową. W skłonie chowamy głowę między ramiona, patrzymy między kolana. Kto da radę, trzyma za palce u stóp. Można złapać troszeczkę wyżej, jak będzie trudno. Powtarzamy taką rundę jeszcze raz, łącznie dwie rundy. Dalej przejdziemy do wzmacniania i do zrobienia mamy 6 minut pracy. 20 sekund pozycji L-sit, od tego zaczniemy. Czyli włączacie sobie zegar na 6 minut, 20 sekund pracy. Im bardziej pochylimy się do przodu, tym będzie trudniej, im bardziej odchylimy, tym będzie łatwiej. Pilnujecie palcy razem, kolana razem mamy. Dalej 10 spięć brzucha ze skrętami na stronę. Łapiemy sobie ładną pozycję, ręce delikatnie dotykają uszu, raz lewa, raz prawa, palce obciągnięte, łokieć dotyka Kolana przeciwległego. Z wydechem mocny spięcia. Powtórzeń 10 na stronę. Tempo zależy od Was. Lędźwia przyklejone do podłogi lub maty. Na koniec 20 sekund pozycji arch, czyli łuk tak zwany. Wyciągamy ramiona, wyciągamy nogi w biodrze. Pozycja musi przypominać łuk. Głowa nisko. Staracie się jak najmocniej unieść ramiona i nogi w biodrze. 20 sekund pracy. Kto zrobi, wraca na początek. Po 6 minutach przerywa sobie tą sekwencję ćwiczeń. W treningu mamy 5 rund do zrobienia. 4 ćwiczenia. Zaczynamy od przysiadów jednonóż. Łapiemy sobie jakieś podwyższenie, tak żeby wygodniej było usiąść. Jedziemy. Może być krzesełko, może być kanapa. Na jednej nodze bardzo wolno schodzimy w dół. Bardzo duża kontrola tutaj, czyli kolano cały czas w linii stopy, cała stopa leży na ziemi. Patrzy przed siebie, ręce są bardzo ważne w tym ćwiczeniu. One nam tutaj pomagają zachować równowagę. 5 powtórzeń lewa, 5 powtórzeń prawa noga. Druga noga jeszcze pokażę Maciej. Bardzo ważna jest ta noga, która jest w górze, żeby też Wam pomagała. Ona jest prosta i nią łapiecie balans, równowagę. Po 5 przysiadach 30 sekund pozycji hollow, czyli też łapiemy sobie łuk, ale tym razem w drugą stronę. Jesteśmy na lędźwiach, łopatki uniesione, palce, zwróćcie uwagę, wyprostowane czubki, ściskamy je razem. Mamy. Dalej 30 sekund krzesełka. Tutaj opieramy się o ścianę. Przylegają plecy, przylega tyłek, przylega głowa. Jeśli nie macie o co się oprzeć, może być 30 sekund głębokiego przysiadu bez oparcia. Mamy? I na koniec 10 pompek z oderwaniem rąk, czyli klasyczna pompka. Na dole kładziemy się, unosimy ramiona i z wydechem pchamy. Pamiętajcie, żeby spiąć całe ciało przed tym, jak się zaczniecie odpychać, tak? Całe ciało ma się unieść, czyli klatka piersiowa, tułów, nogi jednocześnie. Nie ma mowy o tym, żeby klatka piersiowa oderwała się pierwsza, a reszta ciała została. Oczywiście wersje łatwiejsze, czyli kolana, ewentualnie podniesienie jakieś, czyli w oparciu o jakieś krzesło, jakiś stół. Można też jak najbardziej zrobić.
Po treningu, czyli po 5 rundach, robicie sobie minutę przerwy i przechodzimy do mobilizacji. Zaczynamy od pozycji skorpiona, czyli kładziemy się na brzuchu. Jedna ręka idzie do boku, mniej więcej kąt 45 stopni w stosunku do szyi. Druga noga, przekładamy ją i próbujemy zwinąć się tak, żeby plecy jak najbliżej były ziemi. Tak? Czyli tak jakbyśmy chcieli się przewrócić na plecy. Oczywiście ręka Was będzie blokować, ta, która jest prosta. I druga strona, też minutę. Tutaj powinniście czuć bardzo mocno odcinek piersiowy, ale i mobilizację w biodrze. Mamy. Dalej, minuta pozycji dziecka, czyli siadamy sobie pośladkami na piętach. Wysuwamy ramiona do przodu, przesuwamy dłonie w jedną stronę. Minuta na jedną stronę, następnie przechodzimy sobie na drugą i minuta po przeciwległej stronie. Pamiętajcie, żeby pośladki cały czas były na piętach, łokcie proste. Starajcie się tą ręką, która jest bliżej środka, mocno wyjść do przodu, tak? Docisnąć łokieć tej ręki do ziemi. Tak, mocno jak się da. Dalej, siad z pośladkami na piętach z odchyleniem, czyli tutaj troszeczkę szerzej możecie sobie stopami, tak żeby te pośladki weszły Wam między stopy i odchylamy się, kładziemy się docelowo plecami na ziemi. Wersja łatwiejsza, idziecie sobie na łokcie, ewentualnie na dłonie. Maciej pokaże jeszcze wersję łatwiejszą, tak żeby całkowicie się nie położyć. No i na dłonie wersja najłatwiejsza. Każdy wybierze swoją wersję. Na koniec minuta nóg za głową, czyli kładziecie się na plecach i przerzucacie nogi za głowę. Minutka, swobodnie sobie staracie się, kto może na prostych kolanach, kto nie lekko zgina. I tutaj śmiało próbujecie tymi stopami dotknąć ziemi. Tyle na wtorek.
Fajnie było. Pamiętajcie o tej mobilizacji na koniec, nie skracajcie tych czasów. Minuta na każdą pozycję to takie totalne minimum, które powinniście zrobić. Jeżeli ktoś czuje, że jest mało, oczywiście może ten czas sobie dodatkowo przedłużyć.
Dokładnie. Dziękujemy za dzisiaj.
Widzimy się jutro. Na razie.
Pozdrawiamy, hej.